Siemanko, z tej strony emes i witam was w nowej serii na moim kanale. Będzie to seria z gry Watch Dogs. Twórca gry to firma Ubisoft z Montrealu, z Kanady. W grze wcielamy się w rolę hakera polującego na zabójców swojej siostrzenicy o imieniu Aiden, nazwisku Pierce. Są mniej więcej takie podstawowe informacje. Ja już tutaj chwileczkę zagrałem, żeby sprawdzić, jak się gra i różne takie rzeczy, dostosować grafikę. Ale teraz przejdźmy do nowej gry. Potwierdzamy. A od razu wam mówię, że gram na ustawieniach ultra z kilkoma ustawieniami na high, chyba dwoma albo trzema, ponieważ gra ma bardzo duże wymagania, nawet minimalne, takie jak, nie wiem, 6 giga RAMu, kartę graficzną 2 giga i tak dalej, i tak dalej. Niestety. Teraz was zostawiam z takim intrem od firmy.
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
All right, Aiden. Let's do it.
I'm hacking in.
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused. They got a nasty security system. How much we got?
100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Do you hear yourself?
<laughs>
What was that?
Yeah, No. I think someone else is hacking in. Let's take a peek.
Let's not.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out.
Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it.
Shit. It's scanning the system.
I'm almost there.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing. What the hell is that?
We need to abort.
We are not done. Help me!
Damien, it's over. I'm disconnecting.
Aiden!
Maurice.
Yeah?
You're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job. You're assigned Aiden Pierce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done.
Hit the family?
That a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
You gotta believe me, man.
Who gave the order?
Come on, man. I told you. I don't know.
You don't know.
Hit the family?
That a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
So what do you think, Maurice? Did you scare me?
It was a job, man. I didn't know.
Who was on the other end of the call? Give me a name.
They never gave me a name.
Yeah, and I'll tell you a name.
Oh.
Lena. Lena Pierce.
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully. Think.
Look, man, even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys, I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Some things you can't walk away from.
Please! Please!
Who gave the order?
I spoke to them on the phone and they told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
I don't know!
Zastrzel Morisa.
A name!
Przytrzymaj prawy klawisz myszy, aby wycelować i lewy, aby zabić.
Kill me, man. Just fucking kill me.
Jep.
How's your memory now?
A to skurwysyn.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Pierwszy bezpośredni kontakt tutaj z głównym bohaterem mamy w pomieszczeniu na stadionie May. Stadion May, gra wyszła w maju. Czyżby jakieś powiązanie? Dobra, tu mamy do zhakowania telefonik.
I can't keep running. I can't do it. That fucking Aiden Pierce. I killed his niece. He won't stop chasing me. Who is this guy? What am I gonna do? He keeps coming.
I need to keep moving.
Widać, to był Maurice, który zabił siostrzenicę Aidena. Także śmierć mu się przyda. Tutaj sprawdzimy, co jeszcze mamy w tym pokoju. Świetnie. Co tu jeszcze możemy znaleźć? Maurice nam przeszkadza. Gnojek. Coś tu mamy? Dobra, tutaj widzę jest hajsik. Hajsiwo jest. Składnik do wytwarzania jednorazowych zhakowań. Dobra, okej. Składnik chemiczny. Ciekawe. O, i leki. Dobra, idziemy do następnego punktu.
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
Where the hell you been?
What?
He's talking to me. I leave you for 2 minutes.
Give me my bullets.
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordi.
Where you been anyway?
I had to make a call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
I don't like loose ends. Let's get him out of here.
No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Nice shot.
<laughs>
Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call.
All right, fine. Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us. We need a distraction. I called the cops.
You didn't.
Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow.
Jordi, tell me you're joking.
No, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow.
Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Ugh. Dick.
Chicago police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Jak widać, Jordi jest przygłupem.
You said we're looking for gang members. Sweep the room.
Nie dość, że wyrzucił nasze naboje, to zadzwonił po policję. Musimy się teraz koło nich przedostać.
Wish they just played in their own backyard.
Dobra, tu jest dwóch policjantów, dobra. Idziemy za te pudła.
Here's the weapon. Gunshot wounds.
Mamy tam dotrzeć, okej.
Another Viceroy.
Też się schowamy.
It's crime then.
Rozproszymy go.
Who's doing that?
Obezwładnimy. Jeb. Dobra, mamy jakąś amunicję. Tam jest drugi ziomek. Ojej, oj. Dobra, Aiden rozpierdala tutaj system. Dobra, jakaś amunicja. Tutaj coś mamy do podniesienia. Tu nic nie ma chyba. Coś było? Nie. Niestety nie. Także biegniemy na górę kolejnego punktu. Dobra, 20 metrów. Naciśnij i przytrzymaj spację, aby się wspinać. Dobra. Działa. Dotrzyj, okej. Naciśnij Z, aby włączyć profiler. Okej. A, profiler to ta nasza zabawka.
Dogs from the other side.
Profiler ujawnia ślady, okej. Hakujemy kamerkę. Idź śladem przepływu danych. Dobra.
Widzę, że mamy jakiegoś policjanta. Tu jest jakaś kamerka. Dobra, tu jest jeden.
See anything? Nope. Quiet here.
Tam jest dwóch.
We've got a known viceroy in the VIP lounge. We're gonna check him out.
Okay, I'm coming up.
Otwórz drzwi.
Slow down there, Speedy.
Drzwi są otwarte przecież.
Care of me. Make sure we don't get any surprises.
A dobra, tu mamy coś do zhakowania. Dobra, dotrzyj na górny poziom, okej. Okej, Aiden. Lecimy.
He's not moving unless I give him a reason.
Podnosimy jakieś części elektroniczne. Użyj wabika, by odciągnąć gliniarza. Dobra. Przytrzymaj tab, by otworzyć menu uzbrojenia. Użyj myszki, by wybrać to coś. Wabik, okej. Bierzemy wabik. Rzuć wabik w wyznaczony obszar, ok. Przytrzymaj G. Dobra. A, zwab.
All right. Take the bait.
O, prawie nas zauważył. Dobra, ale złapał przynętę. Także możemy do niego spokojnie odejść i obezwładnić. Wszystko oczywiście po cichu trzeba robić. Tutaj mamy coś do podniesienia. Wspinaj się, ja nie chcę się wspinać. Tu jest jakaś torba, o. 240 dolarów, dobra. To teraz... Dobra, dotrzyj tam na górę. Tylko sprawdzimy coś ciekawego w tym pomieszczeniu. Niestabilny składnik chemiczny, dobra. Pewnie w przyszłości będzie służyło do wytwarzania bomb. A dobra, teraz docieramy do kolejnego punktu kontrolnego.
This is bullshit, man.
Proszę bardzo.
You ain't got no probable cause.
We're just talking.
Hey, man, look, I got my tickets right here.
No, keep your hands where I can see them.
Hey, this is bullshit. Jay didn't do nothing wrong.
Get back now.
Jakieś zebranie Straży Miejskiej. Co mamy zrobić? Dobra, przedostać się tam.
Don't get smart. How did you two afford VIP tickets?
Okej, dobra.
Bet she makes more than you do.
Yeah? Doing what?
Hey, yo, Dee Dee, calm down, all right? Don't give him
Oni nas nie zauważą?
Something tells me if we run you shitstains through the system, we'll come up with plenty we can use.
Tam przybiegniemy. Dobra, czas. Dobra. Git.
Bad boy. The police are about to lock this whole place down.
I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power and slip past them.
To the whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the CTOS with a serious firewall.
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
In the next room. But you'll need to find someone with security clearance.
Security guard should have access.
Znajdź i zhakuj strażnika, który ma kod dostępu. Dobra.
Of course we do.
Ciężka alergia, to chyba nie on. O, dobra.
But you got an isolated incident in the basement. We can
Po służbie pracuję jako ochroniarz. Na służbie ochroniarz i po służbie ochroniarz. Dobra. Stadionowa przepustka. O, dobra.
That'll do it.
Musimy zhakować tego typeczka.
I can't make that call.
Włam się do sieci na stadionie. To chyba tutaj. Jesteśmy w jakichś podziemiach, jakieś centrum elektroniki. Oczywiście tutaj mamy do zhakowania jakąś fajną rzecz. Otwieramy menu. Co to jest zaciemnienie? Bierzemy zaciemnienie. Wybierz, naciśnij G. O, czuję, że będzie fajna akcja. No właśnie. O kurwa. Już na początku takie rzeczy nam dają. Spieprzaj stąd, no. Co on tu robi? Dobra. Dotrzyj tam, dobra. Dawaj, Aiden. Użyj shift, aby biec, okej. No, dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Zaknebluję drzwi, oczywiście. Jakiś telefon.
Where are you, Jordi?
What? Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
Chociaż jedną przydatną rzecz ten przygłup nam załatwił. Jakąś furkę, którą możemy uciec ze stadionu. Także idziemy do niej. To jak widzicie, profiler, fajna rzecz. Prowadzi stronę o ogrodnictwie i zarabia 55 tysięcy dolarów. Bogata. <laughs> Adoptowała kota. Zarabia prawie 100 tysięcy miesięcznie, to ładnie.
Dobra, docieramy do punktu. Opuść obszar poszukiwania policji. Dobra, gdzie mamy biec? Dobra, tam. Dobra, tutaj. Ta, dziwnym trafem akurat po naszej ucieczce ze stadionu zapaliły się wszędzie światła. Może nie dziwny, może po prostu profiler nie działa. Dobra, mamy soundtrack i mamy swój wózek. Dobra, jedziemy. Opuść obszar. Jak prowadzić? Dobra, sterowanie jest standardowe. Jezu, jaki szybki. Dobra, uciekamy. Jezus Maria. Za szybki ten wózek jest. Wszędzie jakieś kordony policji są, kurwa. Niestety. Kurna mać. Ciężko jak na początek trochę. Dobra, wjedziemy na jakąś autostradkę, może tu się uda. Jakaś ekspresóweczka. Chyba wszędzie są te gliny. Dobra, jednych nie ma. Ja pierdzielę. Kurwa, chyba dzisiaj nie ucieknę przed tymi debilami. Strasznie agresywni. Jezu, tu się da wyjechać stąd? Dobra. Dobra, już jesteśmy blisko. Dawaj, aiden. Dobra. Uciekliśmy policji.
I needed this bad.
Doszli do swojej kryjówki.
I got the goddamn trigger right.
Dobra. 400 metrów do kryjówki.
Just need to break through.
Jedziemy jak najszybciej.
Push Maurice hard. Torture's not gonna work on this guy, so I To get inside his head. The guilt is eating him up.
Dobra, gdzieś tutaj, tak.
I'll give him a couple of days. I bet he'll start reaching out.
Kryjówka jest na górze, także w każdej chwili mogę otworzyć mapę, nacisnąć, aby umieścić znak GPS, OK. Czyli takie trochę z GTA. Teraz lecimy do kryjówki. Dobra. Jesteśmy w bazie.
These guys. I heard stories, man, that like nothing I've ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Why are you sitting here?
He's coming, right? Not like last time.
Jackson, I did invite him.
It's been so long. Are you sure you called the right number?
Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
Cel zrealizowany. Chyba skończyliśmy pierwszą misję. Nie, jeszcze musimy zhakować telefonik.
I trust our info on finding Maurice was correct. We've gained access to the CTOS backdoor while the police were being distracted by you. Since we both win in this, we'll share what we have. That backdoor allows you some access to the CTOS network. I'm still working on something bigger. Give me time.
Dobra. Otrzymaliśmy tutaj jakieś punkty zdolności. Także otworzymy sobie drzewko, co tutaj mamy. Przytrzymaj kół, aby otwierać lub zamykać bramy i drzwi garaży. Okej. Przyda się. Podnosić mosty. Chcemy. Sterowanie kolejką. Kolejką. Nie, nie chcę. Dobra, bateria. Chcę. Zawsze się przyda. Ulepszenie hakowania bankomatów. Blokady. Przytrzymaj kół, aby podnosić. A, dobra, o to chodzi. To jest świetne. Na trailerach widziałem. Dobra, to kupujemy. Mamy tu coś jeszcze? Koncentracja. Naciśnij CTRL, aby włączyć koncentrację bojową. Dobra. Precyzyjne celowanie. Dobra, też się przyda. Wszystkie punkty nam się skończyły.
Akt pierwszy, koniec ósmej. Mission complete. Okej. Dostaliśmy jakieś punkty doświadczenia. Tutaj. Odpoczywanie zmienia porę dnia, uzupełnia koncentrację i zapisuje grę. Dobra, czyli ta gra nam podpowiada, że przydałoby się odpocząć.
I hired a fixer to help me find the shooter.
Jeszcze tylko...
Jordy Chin. I'm skeptical at first because the guy's eccentric. He's got a motor mouth. Insists on wearing a fancy suit to work. So far, he delivers. Help me dig up a name. Maurice Vega.
Dobra, gra nam podpowiada, że przydałoby się pójść spać. Także jeśli Aiden idzie spać, ja zakończę w tym momencie ten odcinek i tak trwa 25 minut. Ja dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie oglądać dalej, oczywiście wam się podobało, to możecie zasubskrybować, zalajkować. To bardzo motywuje do dalszej pracy, do dalszego nagrywania. A ja wam już dziękuję. Trzymajcie się, na razie. Pompa.